No, przydałoby się skończyć tego Half-Life'a i zacząć następne części Half-Life'a, bo mam taki zamiar. Kurczę, wspaniały zwód. Samochód, kurde, lepszy niż jak krzyżówka taka. Skrzyżowanie samochodu terenowego z jakimś, kurczę, nie wiem, trabantem. Ała, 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 przecież ty. Tutaj będzie trzeba się uporać z paroma przyjaciółmi. O, właśnie już ich słychać. Kurczę, chciałem to złapać jeszcze, a się nie udało. Pokaż mordę. Dzięki. Skończyła mi się amunicja praktycznie. Tak, i teraz trzeba tutaj załadować jeszcze jeden akumulator. Na szczęście wiem, gdzie jest. Pamiętam. Gdzie szukać akumulatora? Proszę Państwa, logiczna rzecz. We wrakach samochodów. O, i tak to. No, no właśnie. No. Jeszcze coś? Mam nadzieję, że już nie. Coś tam słyszałem, ale nic to.
<clears throat> No a w ogóle to właśnie jestem troszkę w szoku, że was jest już chyba 1300. Jak sobie tak pomyślę, że 1300 osób ma zaznaczoną moją subskrypcję, to naprawdę muszę powiedzieć sporo. Także audiencję mam dosyć niezłą chyba. Przepraszam, chyba mówi się audytorium mam całkiem spore, no. Tak, powinno się chyba mówić. Największe audytorium to miałem kiedyś w jednym z liceów, jakem wykład prowadził, bo proszę Państwa, prowadziłem kiedyś wykład, raz w życiu mi się zdarzyło. Hamuj.
Made it! We're picking up radio chatter. They're looking for your car. Get your car in the garage.
Dobra. Schowałem samochód do garażu. O, zamknęli od razu. Jaka obsługa.
Okay, Doc. You'll have to go on foot from here. There's a secret path along the cliffside, but no one's going anywhere until we fight off this attack. Having you here to fight alongside us is going to make a big difference for morale. Crap. Here come the dropships!
Dobra, troszeczkę postaram się znaleźć rzeczy. Amunicji. O, właśnie. Tego potrzebowałem. No, z tym wykładem to naprawdę nie żartuję. Także wtedy było na tym wykładzie. Ja wiem ile. Ciężko mi stwierdzić ilu, ale sporo. Może setka osób, może więcej. Koło tego. Ale to nie jest jeszcze największa moja widownia, gdyż miałem w swoim czasie na studiach krótki epizod, nazwijmy to kabaretowy. W maksymalnym momencie, jak żeśmy wyrobili przedstawienie, to było, no można powiedzieć, około może 2000 osób. Cała aula na uniwersytecie była zajęta. Ludzie na schodach jeszcze siedzieli. A najlepszym wyznacznikiem sukcesu było to, że moja koleżanka później przez tydzień miała zdarte gardło. Ze śmiechu oczywiście.
I got one!
<laughs> Jeszcze ktoś?
Incoming dropship!
Zbieram amunicję, zbieram amunicję. Dobra, panowie, chodźcie, jedziemy walczyć. Idziemy walczyć. A masz.
Incoming! Dropship at the lighthouse!
Gdzie tu lądujesz? Nie ląduj tu. No. Ładny rzut. Wiem, że i tak będzie trzeba do wieży wleźć. Która to godzina? No, trzeba będzie uważać na ten czas. O, dzień dobry. Nie ma Jolki. <laughs> Cześć, łysy. Tak, jak będę miał córkę kiedyś, to podejrzewam, że to może być moja reakcja, jak przyjdzie jakiś kolega do mojej córki, będzie chciał zabrać na randkę. Nie wiem, czemu ojcowie są straszliwie zazdrośni o swoje córki. Znaczy nie wiem czemu. Zaczynam sobie to umieć wyobrażać. O, gunship, jak ja tęskniłem za gunshipem. Coś jeszcze? Strącił. Dobry. Dobry klient. Na szczęście tutaj mam spory arsenał.
<laughs> Do dziurki, do dziurki uciekamy. Jak robaczek do dziurki. Albo jak chomik, nie wiem jak co. No. Telefon z ministerstwa, przepraszam bardzo.